Podczas rysowania prędzej czy później pojawia się kwestia precyzji. Warto nad tą sprawą przez chwilę się zastanowić. Moje poglądowe szkice, za pomocą których próbuję tutaj tłumaczyć zasady rysunku perspektywicznego, wychodzą troszeczkę koślawo i niezachęcająco. Wyjaśnię dlaczego, a przyczyn jest kilka. Po pierwsze, są to rysunki poglądowe, więc z założenia szybkie i mniej staranne. Są one tworzone tutaj na potrzeby tych filmików, są one rysowane piórem po to, żeby cokolwiek było na ekranie widać. I z tego powodu każde tutaj potknięcie jest jeszcze bardziej widoczne. Gdy rysuje się ołówkiem, stawia się na początku bardzo lekką kreskę, później się ją poprawia i generalnie rysowanie ołówkiem polega na wielokrotnym poprawianiu linii i taki rysunek z założenia wygląda troszeczkę lepiej. W wypadku rysowania piórem linia prawie zawsze ma tą samą grubość i raz postawiona błędna linia po prostu aż krzyczy. Kolejną kwestią jest to, że te rysunki są malutkie. Proszę bardzo, w porównaniu z dłonią. Dlatego każde drgnięcie i potknięcie wygląda tutaj po prostu na gigantyczne, dużo większe niż jest w rzeczywistości. Przypominam, że tak naprawdę rysować należy na formatach 50 na 70 i wydaje mi się, że te szkice powinny być przynajmniej czterokrotnie większe niż tutaj prezentowane. Precyzję w rysowaniu osiąga się drogą długich, żmudnych ćwiczeń, przy czym należy pamiętać, że precyzja owa nie jest głównym celem w rysunku odręcznym. Głównym celem jest narysowanie tego, co się chce. Ja więc mogę troszkę inaczej powiedzieć. Wszystko, co nie jest zakazane, jest dozwolone. Na egzaminie wstępnym na Wydział Architektury na przykład używanie linijki nie jest dozwolone, ponieważ zadanie rysunkowe polega na stworzeniu bardzo często, najczęściej rysunku odręcznego, bez pomocy linijki. Tym niemniej w codziennej praktyce architekta celem jest stworzenie po prostu fajnego, a również prawidłowego rysunku. I w takiej sytuacji używa się wszelkich możliwych pomocy. Można korzystać z linijki. Ja tutaj może pokażę, że linijkę mam i że używam. Można korzystać z ekierki, z wszelkiego rodzaju szablonów.
Proszę bardzo, tu jest taki szablonik, którym można się posługiwać podczas wykonywania dokumentacji. Są tutaj gotowe do wrysowania wanienki, drzwi i podstawowe mebelki. Moje koślawe rysuneczki proszę potraktować troszeczkę tak jak rady trenera, który mówi zawodnikom, w jaki sposób strzelić gola. Natomiast prawda jest taka, że to zawodnicy w trakcie meczu mają zdobywać bramki, a nie trener. Trener wcale nie musi osobiście tych bramek zdobywać i mało tego, gdyby trener zamiast zawodników wyszedł na boisko, to wcale nie wiadomo, czy te bramki by zdobył. Mnie na szczęście już nie czeka ani egzamin wstępny na Wydział Architektury, ani zajęcia z rysunku odręcznego. Kiedy chodzi o zrobienie po prostu obrazka, problemy z precyzją można obejść, korzystając ze zdjęcia lub wykonując podrys na odrębnym arkuszu, doprowadzając go tam do perfekcji, a później przenosząc go w uproszczony sposób na arkusz następny, na którym będzie się dalej pracowało. Reasumując, cały urok odręcznych szkiców polega na tym, że są one w jakimś stopniu nieprecyzyjne. Należy skupić się głównie na ich treści.